Dlaczego tak jest? Jest to na pewno zagadka, którą próbujemy rozszyfrować. Wydaje mi się, że jest to zakodowane w sercu człowieka takie dążenie do tego, aby iść do przodu, aby coś odkrywać na nowo, żeby wejść w siebie, żeby spotkać ludzi, żeby zrealizować jakiś program. Tym bardziej, że w tym roku mamy przepiękny program związany z Rokiem Duszpasterskim. Jest to hasło Otoczmy troską życie. Będziemy więc patrzeć na swoje życie, to fizyczne, ale, ale przede wszystkim będziemy próbowali zgłębić to duchowe życie, nasze, nasze wzloty, upadki, by to uporządkować, odpocząć mimo zmęczenia, odpocząć także fizycznie i odpocząć psychicznie, nabrać sił do tego szarego wędrowania w ciągu życia.
Mam jeszcze pytanie, czy z perspektywy tych lat młodzieży na pielgrzymkach jest coraz więcej, czy coraz mniej?
No proszę popatrzeć, dużo jest młodzieży tutaj. Bardzo się ucieszyłem, patrząc dzisiaj w Bazylice Archikatedralnej, że młodzieży przybyło, w ogóle uczestników przybyło akurat dzisiaj. Na pewno wśród tych uczestników Eucharystii są ci, którzy odprowadzają. Natomiast gdy chodzi o młodzież, na pewno ma dzisiaj wiele przeszkód. Między innymi podejmują, młodzi podejmują pracę za granicą, wyjeżdżają z potrzeby, bo trzeba zapracować na studia czy na życie. To jest pewne wyzwanie. W tym kontekście to się dużo zmieniło. Natomiast bardzo się cieszę, że, że są młodzi, że jak słychać śpiewają, odprowadzają nas tutaj uczestnicy rekolekcji.
Chcemy dziś o wierze mieć,